Witajcie, jestem Łukasz Kielban z Czasu Gentlemanów, a to jest kolejny odcinek Pytań do Kielbana. Znajduję się właśnie na regatach youtuberów w Róży Wiatrów koło Węgorzewa. Trochę dzisiaj żeglowaliśmy, no i pomyślałem, że w tej atmosferze będzie fajnie przeprowadzić nowy odcinek Pytań do Kielbana. Ponieważ to jest 10. odcinek tej serii, chciałem zrobić go tematycznym i wybrałem na taki temat przewodni kulisy bloga i kanału. Poprosiłem Was o pytania dotyczące tego, co Was interesuje z powstawania tego bloga Czasu Gentlemanów i kanału Czasu Gentlemanów, jak i zebrałem też pytania zadawane wcześniej i dzisiaj będę na nie odpowiadał. Pan Tomasz pyta, jak to było na samym początku, jak ja podchodziłem do Czasu Gentlemanów, jak podchodzili do tego moi bliscy. To było moje hobby oczywiście. Zajmowałem się wcześniej historią, zacząłem pisać o dżentelmenach z przeszłości, ponieważ uważałem, że docieram do tak fajnych informacji, że nie chciałbym ich zatrzymywać dla siebie i pomyślałem, że internet to jest idealne miejsce, żeby się nimi dzielić, żeby po prostu te informacje jako takie ciekawostki historyczne mogły dotrzeć do wszystkich zainteresowanych. No i faktycznie było to hobby, które prowadziłem wieczorami. Pisałem głównie z głowy, z małą pomocą moich notatek, które prowadziłem sobie w międzyczasie, więc nie było to jakoś szczególnie wymagające. Wymagające to się stało dopiero z czasem, kiedy to wszystko się rozrosło i musiałem zacząć podejmować decyzję, czy zajmuję się innymi typowymi rzeczami, czy zajmuję się blogiem. Natomiast jeśli chodzi o moją rodzinę czy bliskich, nie było tutaj za dużego zainteresowania, szczerze mówiąc. No najwięcej musiałem i najwięcej tutaj chyba zawdzięczam mojej żonie, która tolerowała to, że poświęcam jakiś taki wolny czas, który mógłbym poświęcić jej i rodzinie na tego bloga, a z czasem zaczęła tolerować też to, że starałem się przekształcić to hobby, tę pasję w pracę, co było dość ryzykowne z punktu widzenia finansowego. Pan Piotr pyta, czy łączę prowadzenie bloga z pracą i moimi zainteresowaniami. Obecnie Czas Gentlemanów, cały Czas Gentlemanów, nie tylko blog, ale również kanał, social media i tak dalej, to jest moja praca. Robię to na pełen etat, a nawet na więcej niż pełen etat, ponieważ zajmuje to dużo więcej czasu niż taka standardowa praca. I staram się cały czas, żeby to były moje zainteresowania. Nie robię nic na siłę, nic przeciwko sobie, nic, co by mnie odrzucało, nudziło, co by mnie totalnie nie interesowało, ale miałbym to opracowywać tylko dlatego, że ludzie tego chcą. Tego nie robię. Staram się zawsze dopasowywać treści, które ja chciałbym przekazać, do treści, które użytkownicy, widzowie, czytelnicy, wy chcielibyście przeczytać czy obejrzeć. I staram się znaleźć taki złoty środek, żebyśmy tutaj wszyscy byli zadowoleni, a ja cały czas się tutaj rozwijam. I szczerze mówiąc, raczej myślę o tym, co blog, co Czas Gentlemanów może przynieść mi, jak na przykład przy nauce kaligrafii, czy przy oglądaniu turnieju strzeleckiego, łuczniczego. Wyszukuję takie rzeczy, które mam nadzieję, że Was zainteresują, ale mnie interesują, ja chętnie się ich dowiaduję i ja opracowuję. Więc to mnie również rozwija i rozwija moje zainteresowania. No i jeszcze pan Piotr pyta, czy prowadzenie bloga przynosi jakieś korzyści. Oczywiście, że przynosi. Przynosi bardzo wiele korzyści, bo między innymi można się dzielić swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, a to już jest fajne, kiedy ktoś nam da pozytywną opinię na temat tego, czym się zajmujemy. To jest taka fajna inspiracja do tego, żeby pracować dalej nad tym, co się robi. Blog pomoże czasem znaleźć pracę, znaleźć przyjaciół, a czasem stanie się pracą. To nie jest aż tak częste w stosunku do liczby blogów istniejących czy kanałów istniejących. Jeśli byśmy mówili o YouTubie, to są to nieliczne przypadki, ale da się, jeśli ma się zapał do tego, wie, co się chce osiągnąć i tak dalej. Warto próbować i myślę, że jest wiele rzeczy, z których możemy tutaj skorzystać. Odnośnie zainteresowań, jeszcze pan Wojciech pyta się, na ile treści publikowane na blogu odpowiadają moim zainteresowaniom naukowym i to jakby wykracza poza poprzednie pytanie, ponieważ ja zajmowałem się oficerami w dwudziestoleciu międzywojennym w Polsce. Ich honorem, tożsamością, poczuciem męskości. Właśnie szukałem takiego ideału męskości w tamtych latach. I zajmowałem się tym i co jakiś czas jeszcze wracam do tego tematu na blogu, ale no, to są trudniejsze tematy. Wymagają i ode mnie więcej pracy, ale też mają mniej czytelników, mniej odbiorców. Myślę, że w dużej mierze opisałem to, o czym już wiedziałem i podzieliłem się moją wiedzą, więc jeśli Was to interesuje, zajrzyjcie do jakichś tam starszych tekstów historycznych na blogu. I myślę, że będę co jakiś czas wracał. Bardzo bym chciał na YouTubie poruszyć takie tematy historyczne, może zrobić coś w stylu polimatów, na przykład o pojedynkach, o honorze i tak dalej, bo to są bardzo ciekawe rzeczy, ale jednak te treści takie lifestyle'owe, które często poruszam, dotyczące i to stroju, i relacji damsko-męskich współcześnie i tym podobne rzeczy, no to one już nie dotyczą tych moich zainteresowań naukowych. To jest jakby rzecz, która się rozwinęła w trakcie prowadzenia Czasu Gentlemanów. Pan Kacper pyta, jaki mam zawód i tutaj musiałbym zapytać, czy chodzi o zawód wykonywany, czy zawód wyuczony. Z wykształcenia jestem historykiem i mógłbym pracować na uczelni, nie mam uprawnień nauczyciela, ale no obecnie moim zawodem, jakiś czas temu bym powiedział, że to jest bycie blogerem, dzisiaj bym powiedział bardziej twórcą internetowym, ponieważ stało się to na tyle szerokie, że trudno ograniczyć ten zawód do jednego medium, więc tak naprawdę dzisiaj cała moja praca to jest to, co udało mi się osiągnąć dzięki Czasowi Gentlemanów. Pan Piotr pyta o to, jak wygląda przygotowywanie się do powstania artykułu czy filmu na kanale i czym się inspiruje przy wyborze tych tematów.
Jest to zadawane mi często pytanie przez samych też twórców internetowych i to jest jeden z takich podstawowych problemów ludzi, którzy zaczynają prowadzić tego typu medium internetowe i w pewnym momencie zaczyna im brakować pomysłów i zaczynają kombinować, co tam stworzyć. I ja tak naprawdę nigdy nie miałem z tym problemu i ta inspiracja przychodziła z życia, z pytań czytelników, z mojej wiedzy, moich zainteresowań, mojej chęci rozwoju, bo czasami się nie sugerowałem tym, co inni by chcieli usłyszeć, tylko sam szukałem takich ciekawych rzeczy, które ja bym chciał poznać, licząc na to, że Wy też się tym zainteresujecie. No i wygląda to tak, że gromadzę wiedzę. Jako historyk jestem nauczony tego, że sięgam do źródeł, do jak najdokładniejszych źródeł, też tych archiwalnych, historycznych, do starych książek, starych gazet. Szukam jak najwięcej informacji i zawsze mam taki cel, żeby znaleźć coś, czego zazwyczaj inne osoby piszące o danym temacie nie znalazły, żebyście mieli taką treść, która będzie się wyróżniała. Nawet jeśli to jest materiał o pastowaniu butów, to najpierw przejrzę mnóstwo poradników, przeczytam o tym naprawdę dużo i postaram się przedstawić najlepszą opcję, ale też postaram się tam dodać coś, co będzie się wyróżniało. I to zajmuje zazwyczaj najwięcej czasu. Czasami niektóre artykuły czy niektóre filmy powstawały przez długie miesiące, jak na przykład warzenie piwa, ale czasami warto się poświęcić dla naprawdę fajnego efektu. Natomiast już sam proces tworzenia, nagrywania, właśnie przy nagrywaniu filmów jest dużo więcej roboty niż przy pisaniu, ponieważ tam wystarczy znaleźć odpowiednie zdjęcia, co też nie jest takie proste, zwłaszcza przy takich bardziej filozoficznych, bardziej takich esejach, trudno to zilustrować. Natomiast sam proces tworzenia to już wchodzi w krew, po latach pracy nad tym robi się to całkiem szybko, więc element, ten moment zbierania, ten czas zbierania materiałów, przemyślenia tematu, zanim się usiądzie, to też trzeba przemyśleć, jak napisać, jak zmontować, co chce się powiedzieć. To zajmuje najwięcej czasu i warto poświęcić na to najwięcej czasu. I pan Paweł pyta o ten etap tworzenia, o to, ile to trwa. Jeśli chodzi o pisanie artykułu, to jest to dla mnie, jak już wiem, co chcę napisać, po tych iluś dniach zbierania materiałów, to jest to tak naprawdę 3 godziny, 4 czasami, przy dłuższych, bardziej wymagających tekstach. Zawsze warto wtedy zrobić jakąś taką przerwę, jak się już skończy tekst, jak najwięcej, żeby wrócić do niego później i przeczytać go na spokojnie, bo wtedy można wyłapać błędy, których się wcześniej nie znalazło, ale i tak najtrudniej jest złapać takie błędy W samym sensie całości. Łatwo znaleźć gdzieś tam literówkę, trudniej dojść do tego, czy się nie popełniło, czy jakby tekst jest spójny, czy on faktycznie coś wnosi nowego, czy wstęp i to, co obiecuję, że w tym tekście się znajdzie, faktycznie tam się znajduje i czy to trafia też do podsumowania. To są takie rzeczy, że warto to później na spokojnie przemyśleć. Natomiast dłużej chyba zajmuje montowanie filmu i te bardziej wymagające filmy to 5-8 godzin montowania, do tego jeszcze wynajdywanie muzyki, które też trochę zajmuje, ale przy większej wprawie, jak mam dobrze przemyślany film, a jeszcze nie jestem tutaj na tyle doświadczony, żeby mieć naprawdę je dobrze przemyślane, to może zająć tam 3-4 godziny przy takiej prostszej formie. Ale mówię, i tak najważniejszy jest ten czas zbierania materiałów i przemyślenia całości, zanim się zabierze do pracy. No może jeszcze nie wspomniałem tutaj o czasie kręcenia, bo w filmie to przecież nie tylko montowanie, samo kręcenie to też jakieś 2 godziny. W przypadku sesji zdjęciowej na blogu również to jakieś będą 2 godziny, plus jakieś dojazdy i tak dalej. Pani Klaudia natomiast pyta, jak wygląda mój czas dnia jako pracy, jako blogera, twórcy internetowego. I pracuję w standardowych godzinach, ponieważ bardzo mi one odpowiadają. Lubię pracować wcześniej. Gdybym mógł, ale nie mogę, ponieważ jakby zaczynam pracę dopiero kiedy pracuję w domu, a kiedy cała rodzina zabierze się do swoich spraw, wtedy ja mogę usiąść do tych moich rzeczy, więc to jest standardowo mniej więcej godzina 9. Chciałbym pracować nawet od 7, ale jednak mam swoje obowiązki jeszcze rodzinne. I staram się pracować 8 godzin. Niezależnie od tego, jak zaczynam, później staram się jeszcze uszczknąć trochę od popołudnia, ponieważ no, traktuję to jako normalną pracę, nie chcę przerywać też po 4, po 6, jak mi się tak podoba, ponieważ wiem, że tego typu praca, nawet jeśli pracuję na przykład w danym momencie nad pisaniem książki, to nie można liczyć na to, że przyjdzie jakaś super wena i nagle wszystko napiszemy od ręki. Trzeba to męczyć. Trzeba, jeśli pojawia się bariera, to trzeba ją przemęczyć i nie uznaję za bardzo czegoś takiego, że zostawiam, bo może przyjdzie lepszy moment. Ewentualnie zamieniam dany obowiązek na inny, a tych obowiązków jest mnóstwo, bo jeśli nie pracuję nad książką, nie pracuję nad wpisem, filmem, nie odpowiadam na komentarze, no to są jeszcze maile, albo na przykład warto znaleźć jakieś materiały do kolejnych artykułów, warto się porozumieć z jakąś osobą, z którą chciałbym przeprowadzić wywiad albo się spotkać. Do tego dochodzą współprace komercyjne, które na blogu i kanale co jakiś czas możecie oglądać, które sprawiają, że w ogóle to jest możliwe, żeby finansować ten cały projekt. Więc naprawdę tej pracy jest, ta praca jest bardzo różnorodna i zajmuje bardzo dużo czasu i dlatego też zazwyczaj się nie wyrabiam. Poza tym niestety jest tak, że wieczorami treści są najchętniej konsumowane w internecie. To znaczy i czytelnicy, i widzowie chętniej czytają i oglądają wieczorami. I to jest ten moment, w którym ja powinienem się znaleźć w mediach społecznościowych, żeby poinformować o tym, że są jakieś nowe materiały i jest to dla mnie troszeczkę ograniczające, ponieważ jeśli chcecie wieczorem, na przykład o godzinie 8, 9, 10 siadacie do komputerów i wtedy sprawdzacie, co tam nowego, no to ja niestety muszę wtedy zrobić sobie przerwę od tego, co robię, żebym faktycznie był na miejscu i mógł Wam przedstawić te rzeczy, ponieważ Facebook sam mnie tego nie zrobi, a mi bardzo zależy na tym, żeby nie pisać do szuflady. Takie było moje założenie na samym początku, dlatego zrezygnowałem z pracy jako historyka, jako naukowca, ponieważ ten świat jest bardzo hermetyczny, nie dociera na zewnątrz, a ja zawsze uważałem, że jeśli będę chciał robić coś ważnego, to po to, żeby docierać do ludzi, żeby móc wpływać na rzeczywistość. No i staram się właśnie to robić przez cały czas Gentlemanów. I <laughs> dlatego to też poświęcam się w tych wieczorach, czasami w weekendach. Wpływa to trochę negatywnie na życie rodzinne, ale dzięki tej elastyczności mogę sobie odkupić czasami ten czas gdzieś tam w środku tygodnia. Jest to możliwe i oczywiście w razie potrzeby korzystam z tego. Zatem mój dzień pracy wygląda tak, że po prostu schodzę do mojego gabinetu, siadam przy biurku i pracuję. Co możecie często zobaczyć na Snapchacie, bo stamtąd, z tego dokładnie miejsca zazwyczaj nadaję. Wszelkie sesje zdjęciowe, nagrania do filmów i tym podobne rzeczy, no zdarzają się najczęściej raz w tygodniu, może dwa, ale są to rzeczy raczej wyjątkowe. I nie wpisywałbym ich w jakiś taki harmonogram zwykły mojego dnia. Zazwyczaj to są maile, pisanie, komentarze, sprawdzanie, czy wszystko działa poprawnie i tak dalej. No i myślę, że mniej więcej odpowiedziałem na pytanie ostatnie pana Piotra o to, ile czasu zajmuje prowadzenie bloga, kanału, Czasu Gentlemanów w ogóle. Jeśli chcecie zacząć taką pracę, to to naprawdę nie zajmuje dużo. To może zająć godzinę wieczorem, raz w tygodniu. Jeśli będziecie chcieli tak robić, to mogą być 2-3 godzinki. Z czasem, jeśli to zacznie się rozwijać, to może zacząć zajmować więcej czasu. I niestety, jeśli odniesiecie sukces, będziecie musieli podjąć trudne decyzje, skąd ten czas wziąć na to, żeby dalej się rozwijać, żeby nie zostać w miejscu i móc skorzystać z tego, że robicie naprawdę coś fajnego, coś, co ludzie chcą czytać czy oglądać. Jest to trudna decyzja, ponieważ finansować swoje życie każdy musi. Skądś pieniądze trzeba brać na to, żeby żyć. Więc praca niestety nas bardzo tutaj ogranicza. I świetne są takie momenty, w których to, co robimy hobbystycznie wieczorami, już widzimy, że działa naprawdę super i mamy jeszcze do tego jakieś oszczędności i możemy przerwać naszą pracę po to, żeby chwycić byka za rogi i spróbować szczęścia W tworzeniu własnych treści w internecie. Natomiast no, jest to trudna decyzja. Zazwyczaj te oszczędności nie są dostatecznie duże, zazwyczaj nie mamy takiego przekonania, że to, co robimy, naprawdę będzie świetne i będziemy mogli na tym zarabiać dostateczne pieniądze, żeby żyć. Zwłaszcza jeśli jesteśmy już w takim wieku i w takiej sytuacji też, że nie odpowiadamy tylko i wyłącznie za siebie, ale mamy też inne osoby wokół siebie, które na nas liczą. I ta decyzja jest moim zdaniem jedną z trudniejszych, ale no każdy musi ją podjąć sam niestety. Ja od siebie mogę powiedzieć, że najlepszą rzeczą w czasie Gentlemanów, która mnie chyba zaskoczyła dość mocno, są odpowiedzi od moich odbiorców. I te odpowiedzi w wiadomościach, w komentarzach, we wszelkiej formie sprawiają, że to, co robię, ma sens. Ja wiem, że to ma sens i to daje mi tak dużo satysfakcji, że nie chciałbym tego kiedykolwiek zamieniać na nic innego i to sprawia, że wiem, że moje oczekiwania wobec tego, co robię, są dość wysokie i staram się poprzeczkę utrzymywać na wysokim poziomie albo ciągle jakoś podnosić. I to jest rewelacyjna sprawa, ponieważ ja też się przy tym rozwijam. Jest to trudne, jest to wymagające, czasami stresujące, raczej często stresujące mimo wszystko, bo tu wchodzi czas, dużo obowiązków i tak dalej, ale na koniec dnia przynosi to bardzo dużo satysfakcji z tego, że samemu się coś naprawdę fajnego zrobiło. No i wejście w ten świat twórców internetowych daje okazję do poznania wielu świetnych osób. Do tej pory poznawałem głównie rewelacyjnych blogerów, nietuzinkowe postacie, a teraz jestem na takim spotkaniu youtuberów, coraz bardziej wchodzę w ten świat youtuberów i tutaj otwiera się przede mną zupełnie inne towarzystwo, zupełnie nowe postacie i też bardzo dużo na tym korzystam. Myślę, że sami zauważycie to w niedługim czasie na kanale, że te spotkania mają jakiś wpływ na to, co się pojawia na czasie Gentlemanów. Więc mam nadzieję, że odpowiedziałem na większość takich nurtujących Was rzeczy z tego zakresu. Gdybyście mieli jakieś pytania, no to śmiało zadawajcie, nie tylko na ten temat, w komentarzach pod tym filmem albo na blogu czasgentlemanów.pl. My widzimy się w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was i trzymajcie klasę. Cześć!